Siema! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić eksperyment ze skittlesami. Najpierw potrzebujemy skittlesów i ustawiamy na talerzu w dowolnym kształcie, kolorze lub takich tam. Potem zagotowuję, potem zagotowujemy wodę i ostrożnie
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
lejemy my troszkę. I musimy troszkę poczekać, aż zacznie to działać.
Do środka trzeba było wstawić.
Jak możecie zobaczyć, już się to dzieje. Tylko trzeba poczekać.
Nie do środka? Nie, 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 nie złożyć to do środka i tak?
Zobaczyć? Nie. Jak, jak sami widzicie, tęcza, co musi poczekać.
Weź jeszcze trochę wlej.
Czekać, ale my jeszcze trochę, więc...
Troszeczkę.
Maciek, a jak to popsuje efekt?
No do środka tylko wlej troszkę, bardzo mało.
Jak możecie zobaczyć, tęcza już się robi. Tylko trzeba poczekać.
Pięknie.
Maciek nie jest z moich eksperymentalnych. Tak. Jak możecie zobaczyć, tęcza prawie się udała.
To lekko.
Jak możecie zobaczyć, tu są kolory, które zrobiłem.
Jeszcze się ciągle powiększają.
Które, które ciągle się powiększają do środka. Tu. Maciek. Okej. Jak może mogliście zobaczyć, to mój właśnie eksperyment. Właśnie w tej chwili go zrobiłem. Więc nie zapomnijcie, więc nie za, zapomnijcie zasubskrybować mego kanału i serdecznie pozdrawiam mego kamerzystę. I ma, on też ma kanał, Macio Pro. Subskrybujcie i na razie do zobaczenia w następnym odcinku.